Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 22 Ultimate Team. Dzisiaj pokażę wam paczki ze wczorajszego streama, a także zagramy sobie oczywiście w FUT Champions. I uwaga, uwaga, kupiłem jednego nowego zawodnika. Możemy w ogóle zacząć od tego, co wczoraj wyszło w, no po prostu FIFA. No wyszedł ten Caligiuri, no całkiem spoko karta, jak ktoś chce z prawego pomocnika robić SPD, to wydaje być się to opcja idealna, jeżeli też chodzi oczywiście o Serię A, no bo ciężko go będzie zgrać, bo to jest no dobra, Włocha nie jest ciężko zgrać, ale bardziej chodzi o jego klub, który jest no z Bundesligi, także no ciekawe połączenie, ale no jak ktoś to fajnie wykmini, to myślę, że karta może dawać dużo, dużo jakości w środku pola. Także oprócz tego no wyszła jakaś paczka, którą zrobiłem na streamie, no i to w sumie koniec, no słabiutki kontencik, tylko jeden zawodnik i jedna paczka, także szału nie ma. Także ja pokażę wam paczki, które otworzyłem za ważne mecze i ważne mecze UEFA, a także za 5 żetonów wymiany urodzinowej i uwaga, uwaga, spoiler, trafiłem kartę z nowej drużyny. Sami zobaczcie. Dobra, ale zaczynamy. Złota paczka piłkarzy, let's go. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pora trafić po prostu jakąś kartę FUT Fantasy. Tę z oceną ogólną zostawiam na koniec, także mieszana paczka piłkarzy premium. I zobaczmy, co w niej będzie. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Ekrany, o kurde, tu mikrofon mi się sypie. Dobra, nie będę mówił tego imienia, znaczy nazwiska. Duża, duża złota paczka. Ej, dobrze sypie, same ekrany na razie. Niemiec, napastnik, czyli Voland, nie? Werner! Werner! Dobra, mamy same chyba 80. Tak jest, no to zaczynamy od najbardziej słabych, czyli 80+, plus, nie? Złota paczka piłkarzy premium. No i zobacz, <coughs> kurde, przepraszam. I ekrany! Mkhitaryan, okej, ale ej, chyba same ekrany były, była jakaś paczka bez ekranów, chyba tylko pierwsza, nie? 8-2, 8-2, ej, dobra, to 80+, plus, ostatnia paczka 80+, plus. No może coś wleci, nie? No może coś wleci, proszę, proszę, kurde, ale znowu ekrany. Włoszek, SO, Acerbi, to chyba dla Juana będzie paczka. Acerbi, jest i Acerbi, wczoraj Juan widziałem, że trafił Prime Acerbiego. Dobra, no to mamy ostatnie paczki. Dobra, Elektrum, ja jej nie lubię jakoś, ja jej nie lubię, zobaczmy. Może tu, może coś tu wpadnie. Ekrany, fajnie, ale ja już chcę walkout, <laughs> już za dużo tych ekranów. Dobra, i dobra, mała paczka rzadkich piłkarzy, czyli pół paki za 50k. Let's go, zobaczmy. Urugwaj, o, czyli to jest Coates, bo oczywiście no Jimenez jest w drużynie. Dobra, lecimy ostatnią paczkę, złota paczka piłkarzy Prime, 82+, plus, dajcie jeden walkout, dajcie jeden walkout, ludzie, dajcie jeden walkout, jest walkout dobry? Włoch? Nie wiem! Donnarumma! Pierwszy raz trafiony, pięknie! Donnarumma, GG, GG, GG. Uuu, inform, Eriksen, ej, zamieńcie mi go na jego lepszą kartę. W końcu trafiłem tego Eriksena, szkoda, że już tak dawno po tym błędzie. Dobra, zgłaszamy składzik na pakę Ultimate, widzowie postanowili, że tą otwieramy, to lecimy z tą paczką. Dobra, bez przedłużania, lecimy. Paczka Ultimate, otwiera Ola. Także Ola otwiera paczkę i uwaga, co dropnie Ola? Czy będzie coś ciekawego?
Ola już nacisnęła i zobaczmy, co tutaj wpadnie. Jest, jest, jest! Co to jest? Co to jest? Co to są za karty? Co to jest? Co jest grane? Już się ucieszyłem, że to nowy event! A to jakieś motmy wyszły! No żeż ja pierdzielę! O! 8-8, 8-7. Kurde, no jakby był wymieniony, to by chociaż fajnie było. <clears throat> Nie no, lipa trochę. No zobaczmy, no może się uda. Mega paka, jakiś walkout jeszcze jeden byłby naprawdę spoko. I uwaga! Jest walkout! Dobra, udało się. Włochy znowu, Elesik, czyli Insigne. Dobra, fajnie. No jak widzieliście, trafiłem kartę z nowej drużyny, jednak no nie była to ta drużyna, którą chciałem, była to drużyna kart Man of the Match, no nawet nie wiedziałem, że taka wyszła, także reakcja też była całkiem komiczna. Także przejdźmy do rzeczy poważnych, czyli do FUT Champions. Mam bilans 8-3, no i sprawa się komplikuje, jeżeli chodzi o mój ukochany bilans 16-4. Nie mam pojęcia, czy go w tym tygodniu wbiję, bo mam najgorszy bilans od chyba miesiąca. Także no nie wiem, jaka ranga się szykuje. Wydaje mi się, że 14 winów mimo wszystko powinienem zrobić, gdzie są troszeczkę gorsze nagrody, ale też są fajne, no nie są to złe, złe paczki, nie? Było tak źle w pewnym momencie, że wywaliłem pakietę i kupiłem nowego zawodnika. A nowym zawodnikiem została ikona. Ikona Michaela Essiena, kupiony za 690 tysięcy. No będzie grał na SPD razem z Renato Sanchezem. No powiem wam szczerze, Paqueta był ok, ale po prostu czułem, że nie wykorzystuję w pełni jego potencjału. Po prostu nie umiałem grać tą kartą. Nie umiałem grać tą kartą. Troszeczkę za mało defensywna była moim zdaniem. Ogólnie karta była dobra, ale tak jak mówię, ja nie umiałem z niej skorzystać. W związku z tym stwierdziłem, że go sprzedam i kupię sobie trochę prostszą kartę, czyli Michaela Essiena. A składzik rywala, uwaga, okej. Masz Schweinsteigera, co jest ciekawe, ma... Nie no, słaby skład. Oprócz tego Niklasa Süle, Neymara i Mkhitarjana to nie jest to dobry zespół. Oj, Maldini na SPD się przerzucił i piękne podanie Michaela Essiena, ale nie, jednak jest Niklas Süle. Kurde, to właśnie Essien ma być tym bardziej... O, ładnie, ładnie Renato. Właśnie Essien ma być tym troszeczkę bardziej defensywnym zawodnikiem, aniżeli Renato Sanches, bo wtedy to będzie fajnie grało. Ten Renato Sanches taki bardziej box to box fajnie jakby był. Znowu pierwszy mecz dzisiaj, także... No nie wiem, jak to będzie, jeżeli chodzi o mój poziom. Wczoraj mi w ogóle nie szło też w grze. Także może też Paqueta po prostu został sprzedany przez to, że mi słabo szło. I podanie do Renato. Renato do Butry. Butra do Neymara. Neymar, Neymar i 1-0. Brawo Neymarito, brawo Neymarito. Dobra, o Jezu, pięknie Neymar, pięknie Neymar. Butra. I zobaczmy Neymar, Neymar, Neymar. No nie wiem, co zrobić, bo za ostry kąt chyba, żeby strzelać. I Neymar, nie, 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 to było fatalne. Nie wiem, nie wiem, już się zagubiłem później. Dobrze, to że nie trafiłem, bo taka akcja średnia wyszła w sumie z tego. I zobaczmy, pięknie, piękne podanie od Neymara, no to była idealna piła. Dawaj, Rysiek.
Rysiek Quaresma, o Jezus, ale przy krótkim i mamy pierwszy meczyk wygrany, no 2-0, krótko, szybko, łatwo. No bilans powoli naprawiamy, już jest 9-3, no zagrajmy jeszcze jeden mecz. Taki o, w sensie no jest całkiem okej, jest Mbappe, jest Neymar, ten Paqueta, no którym mi się źle grało, jest Aouar, taki środek pola dosyć ofensywny, lewy obrońca wydaje się być słaby, choć nie znam, w ogóle nie wiem, co to za karta, jest Niklas Süle. No kurde, no fajnie było to wygrać, nie? Jeżeli gościu nie ma jakiegoś skilla typu zawodnika 20-0, to wydaje mi się, że uda się to wygrać. Oj, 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 Diaby, Diaby, pięknie do Aouara, ale kurde mnie rozwalił w pierwszej akcji, nie? No, potężnie mnie pokonał. Mój odwieczny przyjaciel, przeciwko mnie tym razem. O kurde, Mbappé, Mbappé! Ale jest i Donnarumma, ładnie, ładnie go ścisnąłem. To było katastrofalne, szczerze. No i dawaj, dawaj go, dawaj go. No wyszedł, wyszedł, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Wycofajmy sobie, na spokojnie zagrajmy. Ojejku, ale ładnie Klaus wybiegł mu. I Diaby leci po skrzydle, zobaczmy. Spinazzola już tu jest, ale się nie udało, ale jest Spinazzola jednak. Geniusz, geniusz. I dobra, piękne podanie do Neymara. Neymar już go widzi, już go widzi, ale to nie tutaj miała być piłka, ale Butra i tak ten pojedynek główkowy wygrał, co prawda no nic to nie dało, ale wygrał, ale wygrał. To nie był spalony? Nieważne. O kurde, Ramos nie udało się podać. Dobra, ładnie Spinazzola. Dobra, dobra, mamy to. I Renato, lecisz już. I pięknie Renato do Quaresmy. Co jest? Raum! Mi piłkę odebrał. Dobra, dobra, gościu widać, że nie wiem, się podpalił za bardzo, bo jest tak dziurawiony, że szok. Kurde no, ale są milimetry. No milimetry ciągle, ciągle decydują o tym, że nie ma gola. Dla mnie oczywiście. I do Renato. Renato się cofa, ładnie. No nie, no ale Renatek, tak się nie robi. Kurde, tego Renato w sumie też nie mogę wyczuć, tak szczerze. Oj, ej, co? Co? Przecież to była piłka! To była piłka! Dam sobie rękę uciąć, że to była piłka. Co jest? Jeszcze czerwoną mi frajer wklepał. Co to ma być niby? O kurde, ale scam. Potężny scam, naprawdę. I Johan, no nie, no mówię, ciągle milimetry, ta sama sytuacja, dawaj mi karnego, ty. No będzie mnie łupał chyba tą prawą stroną jego, oczywiście, nie, też jego, nie, moją lewą jego nie, <laughs> moją prawą jego lewą, o. Nie no, Maldini to szefunio, on powinien sobie dać radę, chyba że Essiena na prawą obronę, chociaż no nie leży mi to, na razie Essien ładnie tutaj łata luki. Michael, no musisz, to jest tylko Neymar. Dobrze, dobrze, Donnarumma. Może tu nie było karnego, wcale bym się nie dziwił w tym meczu.
I Neymar, Neymar! Jest! 1-1, dobra, wiedziałem, to nie koniec meczu, lecimy, lecimy. No mówię, nie, wyjdziesz? Naprawdę? Dobra, myślałem, że wyjdzie, nie? Jakieś zmiany, ciekawe, co będzie robił. No i zobaczmy, czy on jakieś zmiany zrobił taktyczne może, nie wiem, zobaczymy zaraz. No, jemu zespół się bardzo rozjeżdżał, ja czuję się, jakbym grał na trzech obrońców teraz tak naprawdę. Uuu, pressing! Jezu, kocham, kocham cię przeciwniku, pressing mi zrobił jeszcze, o Jezus, jak dobrze, ale pressing po utracie chyba ma. Ale jakikolwiek pressing ja lubię, ja lubię. I Neymar, no nie, znowu fatalnie. A my tutaj na spokojnie, no Essien, powiem wam szczerze, doskonale łata te dziury, którą mamy teraz w defensywie. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie to robił. I Johan, Johan, Johan! Nie ma Johan, dawaj jeszcze! No nie, nie, nie. Ej, no ale to było niesamowite, że to nie weszło, to nie weszło, ludzie, to nie wadło. Oj, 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 Renato, ładnie, ładnie, Renato i koniec pierwszej połowy, ale kurde, no mogła być tam bramka, szkoda. Się zastanawiałem się, czy się przesunie, bo pierwsza moja myśl to była po długim, o kurde, jest 5-1 w strzałach, a mówiłem, że to gościu będzie miał więcej strzałów. No i wracając, myślałem, że gościu się przesunie na ten długi, długi słupek, a ja uderzę po krótkim, no chyba w ogóle się nie przesunął, a ja trafiłem w poprzeczkę, także no szkoda tej akcji. Essien i Butra, nie no, dobra, Essien jeszcze, dobra, dobra, ale nie udało się tego. Dobra, mamy to, Renat. Ej, no o kurde. Dobra, dobra, nie, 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 nie mamy to. O, i Johan, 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 dobrze. Jazda. Butra, Johan, Butra, Johan, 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 Johan i pięknie! Mamy 2-1. Dziękuję przeciwniku, dziękuję. No mówiłem, jest to, mimo tej czerwonej kartki, jest to mecz, którym przeważam. Widać to było po statystykach w pierwszej połowie zresztą. Po pierwszej połowie. Oj, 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 a ja za coś takiego czerwoną wyłapałem. Niedobrze. Johan? Johan! Pięknie, pięknie, Johan! O to chodzi. I dziękujemy, 3-1. Pa, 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 pa. Wiecie co, już nie będziemy grać FUT Champions, zagrajmy sobie ten turniej, gdzie połowa ma 3 minuty. O, mamy Hermoso, Hermoso może grać za tego Felipe, wydaje mi się, że to troszeczkę lepsza opcja i zagrajmy sobie jeden taki meczyk, zobaczymy, może akurat uda się go wygrać. Skład rywala, zobaczmy, okej, nie jest jakiś, nie wiadomo jaki jest, Loduwa na obronie, razem z Kimpembe, no to jest duet bombowy tak naprawdę. No oprócz tego takie Premier League typowe, myślę, że będzie całkiem prosto. Moim zdaniem bardzo fajna formuła tego turnieju, tylko trochę za późno, bo mamy już marzec, koniec, nie no marzec, połowę marca mamy, a oni chcą, żebyśmy grali złotymi rzadkimi kartami w tym zespole. No ja na przykład już w swoim podstawowym zespole nie mam żadnej złotej rzadkiej karty.
Taki turniej byłby fajny, na przykład, nie wiem, no mógłby być spoko taki turniej, nie wiem, pod koniec nawet grudnia. Ale marzec? No już mogli dać chociaż tam kilka tych kart specjalnych dozwolonych w zespole, to już by było całkiem okej. Albo jakieś ikony, to też by było fajne. Także no jest on całkiem ciekawy i Carrasco niestety nie ma gola. Ale ten turniej w ogóle, czy te mecze ze skróconym czasem to jest naprawdę super pomysł. Powinni coś takiego Squad Battle zrobić tak naprawdę. To by było wtedy, to by było IQ 300 dla EA, naprawdę. I każdy by bił im brawo wtedy, nie? Jakby coś takiego zrobili w Squad Battle, że połowa ma 3 minuty, a nie 6. I Toni Kroos, kurde, z Levity. No Kroosem już się grało, Kroosem już się strzelało, więc trochę znam tego zawodnika. Co prawda lepszą jego wersję, ale to nie powinno nic zmienić, ale Suarez, gościu, ty tylko umiesz strzelać i nawet tutaj w takiej sytuacji nie możesz trafić. Ajajaj. I Suarez, Suarez, Suarez! I 1-0, brawo Luis, brawo Luis. I João Felix, i João Felix, i Suarez kontra Loduwa. Suarez to wygrywa, podanie do Modricia, Modric to pakuje i mamy 2-0, to już jest koniec. Możemy iść. Dobra, pierwsza połowa całkiem prosta, 1-2-0 właściwie, także no nie spodziewam się, że coś by się zmieniło, statystyki też mocno na moją korzyść, 7-1 w strzałach. No nie spodziewam się, że coś tu się zmieni po prostu. I Felix, Felix przyspiesza. Felix i Felix 3-0. No i mamy Rage Quita, tak jak się spodziewałem, gościu się tylko przesuwał. Otwórzmy sobie paczkę, bo tutaj co każdy wygrany mecz jest paczka, więc to jest naprawdę na plus. A mamy dwie paczki, bo jeszcze jest paczka za sezonu, co prawda nie są to jakieś super paczki, ale wiecie, zawsze jest szansa na coś fajnego. No dobra, to zobaczmy, zacznijmy złota paczka piłkarzy, no wiadomo, nic tu takiego no raczej nie będzie, aczkolwiek będą fajne karty, oczywiście na piki, które wyjdą w poniedziałek, a jednak jest walkout i to informa, pięknie, LO, mamy go, kurde, mamy go niewymiennego, najgorzej. No i to jest minus jednak, to jest minus, kurczę, no. No mam go i to jedyny duplikat, to jeszcze niewymienna, chyba nie ma gdzie go wsadzić, szybko zobaczę, ale raczej nie ma. Ej dobra, nie wiem czemu, strasznie mi szkoda tego informa, zróbmy tego Caligiuriego, będzie po prostu fajny zmiennik w razie czego. Dobra, to mamy to SBC zrobione, no leci Cavani, leci też Miller, ale w sumie spoko, bo będziemy mieli 90 overalla w razie czego na przepałkę, no szkoda, a nie 89, no dobra, trudno. Szkoda mi było tego informa po prostu quicksellować, także no mamy zawodnika nowego, przetestujemy go pewnie. Właśnie nie wiem, czy dzisiaj będzie live, wydaje mi się, że raczej nie, ale to podkreślam raczej, bo być może zrobimy live'a, ale on się skończy przed 18, bo chcę obejrzeć konferencję, a potem no chyba El Clasico też, zależy, o której się konferencja skończy. Najlepiej by było, jakbyście zostawili oczywiście subskrypcję razem z dzwoneczkiem, wtedy na pewno live was nie ominie. A jeżeli dołączycie do Discorda, to tam na pewno dostaniecie info, czy jest live, czy nie. Także warto, link oczywiście w opisie. Kurde, no może znowu coś dropnie, zobaczymy. Może akurat znowu coś dropnie, duża złota paczka premium, to nie jest nie wiadomo co, ale wiecie, zawsze może coś wpaść. No nie, no niestety nie, mamy tylko fodder oczywiście na piki, które będą w poniedziałek, albo jakieś rozbudowy.
W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się może dzisiaj, ale no, oczywiście nie obiecuję. Info o tym, czy będzie stream, oczywiście będzie na Discordzie. No i oczywiście jak się odpalę, to będziecie widzieć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę i że odcinek wam się podobał. Do następnego razu i siemka.